Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Matka Boska Bolesna dnia piętnastego września. Czyta Iwonna Teresa. Cierpimy, abyśmy też byli współuwielbieni. Święty Paweł Apostoł, list do Rzymian, rozdział ósmy, werset siedemnasty. Przygotowanie. Pan Bóg już tu na ziemi okrył szczególniejszą chwałą boleści Najświętszej Panny. Przez nie dał Matce Bożej sposobność do okazania jej cnót, szczególniej jej najżarliwszej miłości. Następnie udzielił jej pięknego tytułu Królowej Męczenników. Wreszcie Maryja przez swe boleści stała się matką wszystkich wiernych i współodkupicielką rodzaju ludzkiego. Jeśli chcemy okazać się jej godnymi dziećmi, starajmy się ją naśladować, znosząc cierpliwie nasze krzyże. Pamiętajmy, iż po cierpieniu radość nastąpi. Pierwsze. Rozważmy, w jak godny podziwu sposób Pan Bóg już na tej ziemi wywyższył Najświętszą Pannę za to, że dobrowolnie wzięła udział w męce Jego boskiego Syna. Przez cierpienia dał Matce Bożej najpierw sposobność do okazania jej wzniosłych cnót, szczególnie żarliwej miłości Boga i bliźniego. Skoro bowiem ponoszenie cierpień dla osoby ukochanej jest największym dowodem miłości, a Maryja więcej niż ktokolwiek inny poniosła cierpień dla Pana Jezusa i dla ludzi, okazała przez to, iż bardziej niż inni ich miłuje. Następnie Pan Bóg w nagrodę za to niewysłowione męczeństwo, jakie Najświętsza Panna poniosła w swym sercu, udzielił jej pięknego tytułu Królowej Męczenników, tak jak boskiemu Synowi swemu nadał tytuł Króla Boleści w nagrodę za niewypowiedziane cierpienia, jakie poniósł w swym ciele. Na koniec, jak Pan Jezus stał się naszym Odkupicielem, ponieważ przez zasługę swej męki wyzwolił nas z niewoli szatana, tak podobnież Maryja, ponieważ dobrowolnie złączyła swe cierpienia z mękami swego Syna i zasługą swych boleści przyczyniła się do naszego zbawienia, stała się współodkupicielką rodzaju ludzkiego.
I za taką właśnie Pan Jezus ogłosił ją ze swego krzyża, składając w jej ręce, jak mówi święty Bernard, całą cenę odkupienia. Nazwał ją też matką wszystkich wiernych w osobie świętego Jana. Niewiasto, oto syn Twój. Mając szczęście być dziećmi Matki Bożej, bierzmy szczery udział w tym wysławianiu jej boleści. Miejmy zawsze do niej nabożeństwo i uznawajmy ją za istotę płonącą najżarliwszą miłością, za prawdziwą królową męczenników i współodkupicielkę rodzaju ludzkiego. Drugie. Skoro ziemia jest miejscem zbierania zasług, słusznie jest nazywana łez padołem. Wszyscy bowiem na niej cierpieć musimy. Jednakże zasługi nie pozyskuje się przez samo cierpienie, lecz przez cierpienie ze spokojem, ze zgadzaniem się z wolą Bożą. Święty Jan widział w objawieniu wszystkich świętych trzymających palmy, znak męczeństwa. Widziałem rzeszę wielką, a palmy w ręku ich. Zaznaczył przez to, iż wszyscy dorośli, którzy osiągają zbawienie, muszą być męczennikami, bądź przez przelanie swej krwi, bądź przez cierpliwe znoszenie swych krzyży. I my również, za przykładem Matki Bożej, możemy, jak mówi święty Grzegorz, stać się męczennikami bez katuszy zadawanych nam przez katów, a to przez cnotę cierpliwości. Jeśli wszystkie cierpienia ofiarujemy Panu Bogu o nawrócenie grzeszników, stajemy się pod pewnym względem również współodkupicielami ludzi. Jako owoc tego rozmyślania postanówmy sobie przyjmować z poddaniem, z miłości ku Bogu wszystkie cierpienia, jakie w ciągu dnia się nam przydarzą, szczególnie choroby, prześladowania, zniewagi i wzgardę. Gdy krzyże nas uciskają, spoglądajmy na królową męczenników i myśląc o tym, jak ona została wywyższona, mówmy: cierpimy, abyśmy też byli współuwielbieni.
Jeśli teraz cierpimy z Maryją, z nią też potem uwielbieni będziemy. O Matko moja bolesna, postanawiam sobie naśladować Twe piękne cnoty, szczególniej zaś Twą cierpliwość, lecz użycz mi siły, abym dopełnił swego postanowienia. Jezu, podczas którego męki, według przepowiedni Symeona, duszę chwalebnej Panny i Matki Maryi miecz boleści przeszył, racz sprawić łaskawie, abym jej boleści ze czcią rozpamiętując, Twej męki błogosławionych doznał owoców. Amen.